Cześć widzowie, z tej strony ja, PixeleQ, i witam was w materiale, w którym zagram w Lava Rise, ale będę mieć nadany efekt pośpiechu, dzięki któremu będę mógł szybciej niszczyć bloki. Myślę, że mi to ułatwi sprawę, a ja wiem, że możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ciekawostka, dzisiaj wbiłem dwa tysiące subskrypcji, a polecam także wbijać na serwer royal M C kropka p l. Eluwina. O kurwa. O ja walę. Ja tu żrę trawę. Ale to jest. O ludzie, ludzie. Tak ktoś, chce ktoś bloki? Bo to idzie trochę nieźle. Nie, zostaw mnie! Bo ja jestem dobry. <laughs> A wy jesteście słabi. No, dawajcie. <laughs> Na wędce mnie wszyscy łapią. Ludzie! Joto, nie wiedziałem, że ty tak się nawet zepsujesz. Ej, ale ja tam niszczę nawet ściany. Bo ja border będę niszczyć może. A, a po co mi w ogóle kilof, jak ja jestem? A! Wali mnie piorun! Piorun mnie wali. Dobra, kogo podkopać? <laughs> A, możecie pójść jedynie wiecie gdzie. Nie dalibyście rady. Teraz ja sobie zostanę u góry. Będę kampić na was. Bo was jest... No, bloków mam sporo. Więc wystarczy. Dobra, lecimy na środek.
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。ね。あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
Dobra, dobra. Oni tam jak jakieś mrówki chodzą. Ale wiecie co najlepsze, że ja mam przy sobie jajka. Oni mnie słyszą. Prawdopodobnie. Tam się ktoś buduje. Słyszałem zazwyczaj, że żółte są pozytywne, ale wolę je otworzyć z dala od środka mapy. A to jest problem niszczenia takich bloków. Ale dobra, kwiaty się przydadzą. Nie aż tyle. Leci jeden. Pan maślany został zabity. Ojoj, już pierwszy z was poleciał. Bójcie się, o kto umarł? Kto to umarł? Ojoj. Kłopoty Najmana. Kolejny poleciał. Proszę nie zabijcie.
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。
Zostało czterech.
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。
Oni tam się biją. Dobra, niszczymy. Dobra. Dobra. Oni mają łuk, a ja mam strzały.
Ale ja ich mogę podkopać w każdej chwili. To jest wykonalna ta gra do wygrania.
O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no Do vapor.
Tylko nie mogę tego zwalić. Tak, ja sobie podkopuję bloki.
Vapo, vapo Vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
To nie jest kolorowo.
O mano te convocou, o mano é sem amor. O mano te convocou, O mano é sem amor.
Tam. Dobra, został ostatni.
No setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é Do vapor.
Loczek został.
Vapo, vapo do vapor. Vai tomar vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor. Vai tomar vapo do Te convocou, talvez cê tá o popô.
Loczek, umrzesz!
O mano te convocou, talvez cê tá com o popô.
Nie ma szans.
Vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. O mano te convocou, talvez cê tá o popô. O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. O mano te convocou, o mano é sem amor. O mano te convocou, o mano é sem amor.
Jest!
É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do Vapo, vapo no
G G! Tak się gra z wami. Tak się gra.
Vapo, vapo do vapor.
Ile killi?
Vapo do vapor. Vapo, vapo.
Ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tej jednej arenki z Lava Rise, w której wygrałem zaskakująco. Wbijajcie na royal M C kropka p l, teraz jest weekend, za chwilę egzaminy ósmoklasisty, matury, więc jest czas, żeby pograć. Naprawdę. Od wersji jeden dwadzieścia jeden kropka trzy w górę. Wbijajcie.